Cześć, witam Was, Sebastian, beekeeper kropka p l. Dziwna sprawa, ale chciałbym poruszyć z Wami dwa tematy. To już dotyczyłoby przyszłego roku. Chciałbym, żebyście mi troszkę pomogli, bądź w komentarzach, bądź może ktoś ma na tyle wiedzy, że będzie chciał albo ze, ze mną za-, nagrać filmik, albo może jakoś to zrobimy zdalnie, przez telefon, bądź przez jakiś, jakiegoś Skype'a. Chodzi mi tak, o, przede wszystkim o ziołomiody i o owo-, miody z owocami liofilizowanymi. Zacznijmy od ziołomiodów. Miałem wewnętrzne, wewnętrzną blokadę do tego, żeby zrobić jakiekolwiek ziołomiody. Do tej pory ani razu nie robiłem, ale cały czas się nad tym zastanawiam, jak to jest, jak to jest rzeczywiście z tą jakością, z tymi, e, mikroelementami, które nagle dodajemy do, e, bardzo często do syropu, e, do inwertu bądź do, mm, syropu cukrowego. E, dla mnie w ogóle sama nazwa ziołomiód jest błędna. Powinno moim zdaniem to się troszkę inaczej nazywać, ze względu na to, że miód jest miodem, a zioła i inwert bądź syrop cukrowy, no to nie tworzy mi w żadnym, w żadnym wypadku zioło miodu, zioło inwert co najwyżej. Dlatego mam jakoś dalej blokadę wewnętrzną, żeby, żeby się tym zająć, ale badania, które czytałem, które są publikowane przez wielu, wielu, e, specjalistów, pokazują, że te zioło, no już nazwijmy, przyjmijmy, że jest ta nazwa ziołomiód, tego czegoś. E, pokazują, że ziołomiody mają naprawdę bardzo fajne oddziaływanie, mają mnóstwo mikroelementów, potrafią, e, działać w jakiś tam sposób wspomagający organizm. Mm, nie mam zielonego pojęcia na tym. Tyle, co naczytałem, nigdy nie robiłem. Z tego wiem, co, z tego co wiem, to, e, kolega Ciacho z kanału Ciacho robił, ale ja jak coś zacznę robić, no to już muszę być wewnętrznie i psychicznie przekonany do tego, że, że to jest dobre, że to jest odżywcze, że to jest bomba witaminowa. Może tak. <laughs> Także bardzo Was proszę o pomoc odnośnie ziołomiodów. Chcę na ten temat zrobić filmik, a nie mam na ten temat żadnego pojęcia. Oczywiście gołe, suche badania mm, pokazują jedno, ale też odczucia pszczelarzy tutaj są ważne, odczucia klientów, którzy to kupują. W jaki sposób nie osz-, oszukiwać, y, klienta, no bo jeżeli ja mam coś w nazwie z miodem, zioło, miód, no to sprzedając to, Tam powinien być miód i zioła, a nie miód i inwert. Pomocy. <laughs> Bardzo, bardzo potrzebuję odnośnie tego tematu pomocy. Produkcja ziołomiodów może wspomóc nam rodzinę pszczelą w rozwoju. Teraz w momencie, kiedy jesteśmy po lipie, możemy jak gdyby napędzać tą rodzinkę. Wiadomo, to będzie nam po części znikało, bo, bo pszczoły będą pobierały część z tego dla własnego rozwoju, ale też będą nam przetwarzały i odkładały w ramki ten produkt. Więc yy, cały czas się nad tym zastanawiam, bo na przykład byłoby to fantastycznym wspomagaczem dla odkładów. Byśmy je tutaj nakręcali, matkę, matka by e, cały czas miała podtrzymanie czerwienia, ona by się cały czas, rodzina cały czas by się rozwijała e, i można by było w fantastyczny sposób przygotować rodzinkę do zimy. E, Są przeróżne zioła, które możemy dodać do, do tego produktu. E, Mogą być napary z pokrzywy, mogą być z, no może być mniszek, no wszystko, wszystko. Mogą być owoce, mogą być soki owocowe do tego dorzucane. Tylko ja cały czas jednak staram się znaleźć odpowiedź na to, czy to jest moralne, czy w momencie jak ja to później sprzedaję dalej, czy ja naprawdę sprzedaję produkt wysokiej jakości. Jeżeli macie jakieś linki do badań, które by e, mogły to jakoś mi wyjaśnić, wspomóc moją wiedzę, to bardzo bym prosił, żeby podrzucić pod komentarzem, bo szczerze zastanawiam się, zastanawiam się, ale cały czas nie jestem do tego przekonany. No i wracamy do drugiej rzeczy. Miody z owocami liofilizowanymi. Liofilizacja jest to zamiana ze stanu stałego w stan gazowy. Czyli jeżeli mamy lód, jeżeli mamy zamrożone owoce, to ta liofilizacja powoduje to, że owoc jest odparowany z pominięciem rozpuszczenia wody, tylko od razu lód zamienia się w parę wodną. Więc powstaje nam sucha substancja, którą możemy zmielić i w formie proszku dodawać do miodu. Byłoby to też ciekawym rozwiązaniem dla wzbogacenia naszej gamy produktów, które oferujemy dla klienta. Oczywiście pomijam sprawę tego, że przy sprzedaży bezpośredniej takich produktów przetworzonych nie możemy sprzedawać. Pomijam to. Prawdopodobnie można by było sprzedawać taki produkt w momencie, gdybyśmy mieli R H D, ale też nie orientowałem się, więc na razie pomijamy, pomijamy aspekt prawny, aspekt wprowadzenia tego produktu do obrotu. Mnie to zastanawia, bo jest to bardzo fajny, ciekawy temat.
Nie fałszujemy miodu, bo działamy przykładowo na, miodu, na miodzie kremowanym rzepakowym. Dosypujemy suchych owoców, tam się chyba dodaje między dwa a pięć procent. Nie jestem w stu procentach, chyba coś koło dwóch procent. Do, załóżmy, do kilograma dodajemy dwadzieścia gram, tak? Tak wychodzi mi na to. Czyli możemy zwiększyć swoją ofertę, gamę produktów dla klienta. W momencie, kiedy mamy miód rzepakowy, zrobimy z trzy cztery rodzaje, oczywiście w małych słoiczkach. Ja nie wiem, jak jest w tym przypadku też z trwałością tego miodu. Czy on może sfermentować, czy on może nam e, wyjść ze słoika. Na, na tą chwilę nie wiem. Podejrzewam, że trzeba by było skrócić termin przydatności do spożycia takiego produktu, ale widziałem niesamowite e, kompozycje takich produktów. Mogą być przeróżne, mogą być zielonkawe, jeżeli dodamy e, takiej sproszkowanej e, mięty, e, maliny, taki ładny czerwony kolor. Nawet z algami e, widziałem miody, które piękne fioletowe kolory tworzą. Także też zastanawia mnie to, czy to będzie moralne, czy to będzie moralne wobec klienta, ale jeżeli ja, no wiadomo, to nie jest kolor naturalny, jeżeli ja klientowi przekażę i wytłumaczę, że jest to miód rzepakowy kremowany, do którego dodałem owoce liofilizowane, ciężka, ciężka nazwa, to myślę, że ja się zachowuję w porządku. Czy ja tracę jakieś właściwości tego miodu? Nie wiem, ale często ludzie poszukują czegoś innego, czegoś nowego. Tak więc dlatego chciałbym Was też spytać, czy jeżeli ja jako pszczelarz będę miał coś takiego w ofercie, Wy będziecie mieli coś takiego w ofercie, czy jest to w porządku wobec klienta, wobec innych pszczelarzy? Nie ruszam kwestii prawnej sprzedaży takiego produktu, no bo będąc na sprzedaży bezpośredniej, na pewno wiem, że jest to nielegalne. Ale co o tym myślicie? Ja bardzo Was proszę, żebyście mi coś w komentarzach. I tutaj w tym przypadku również chciałbym, żeby jakiś fachowiec się od tego odezwał, żebym mógł z kimś nagrać filmik. Nie mam wśród swoich znajomych, nie mam nikogo, kto by coś w ten sposób robił. Mam znajomych, którzy robią ziołomiody na chyba na miodzie rzepakowym.
Ale czy to, że zamieniamy, dobra, bo już wróciliśmy do tematu ziołomiodów. <laughs> Czy to, że zamieniamy miód na inwert, a tak jest wielokrotnie w przeróżnych badaniach, bo chodzi o to, że w momencie, kiedy pszczoła przerabia ten roztwór syropu i tego danego naparu z jakichś danych ziół, dodaje swój enzym i to wzbogaca tą mieszankę, dodaje, mm, odparowuje, zasklepia. Ja też nie, też nie wiem, jak jest, bo ponoć niektóre ziołomiody potrafią yy, po dwóch, trzech miesiącach sfermentować, bądź nie, nie zimuje się pszczół na ziołomiodach, bo też może być problem na wiosnę, że, że ten, yy, to pod zasklepem może fermentować. Wiadomo, skracamy wtedy okres przydatności do spożycia. Załóżmy, jak z miodem mamy te dwa lata, no to tutaj do trzech miesięcy, czterech miesięcy. Ale mi cały czas chodzi po głowie ta kwestia moralna, że ja wtedy już jestem pszczelarz, kombinator, czy jestem pszczelarz, który poszerza gamę produktów i ofertę dla swoich klientów. Help, help, help. Pomocy. Bardzo Was proszę o uaktywnienie się w komentarzach, żeby, żeby pokazać Wasz punkt widzenia, skonfrontować to z tym moim, przekonać mnie do jednej lub do drugiej wersji. Także zapraszam do komentarzy. Jeżeli Wam się filmik podobał, subskrypcja, łapka w dół, łapka w górę. Także dzięki wielkie, trzymajcie się, hej!